Wygrał piłkę na własnej połowie i rozegrał ją z Frankowskim tak, że obrońcom gości trochę się powiązały nogi, a bramkarz Krzyształowicz trzymał je trochę za szeroko.
Dedykuję dla moich synów Dawida i Kamila. Miałem nawet zamiar napisać na koszulce dedykację dla nich, jednak nie zdążyłem. Także gdzieś tam przed meczem przeczuwałem.
Teraz już tak, dwudziesta pierwsza minuta meczu, podanie Kosowskiego i Maciej Żurawski decyduje się na strzał z dwudziestu paru metrów. Ostre uderzenie tuż przy słupku Pater. Podanie do Frankowskiego, ten jak zwykle inteligentnie czeka na okazję do strzału lub na faul. No i doczekał się faulu Szymanka. Karne, w tym jesienią z Żurawskim właśnie. Tym razem nie dał rady, to dwudziesta pierwsza bramka napastnika Wisły. Tak jak latem z Barceloną, tyle że mniej skutecznie. W siedemdziesiątej dziewiątej minucie błąd Dziewickiego, wpada w pole karne Łucze i fauluje go Kalisza. Frankowski strzelił z karnego inaczej niż Żurawski, ale równie skutecznie. cztery do jednego, a pod koniec na deser świetnego meczu jeszcze raz show Grzegorza Patera.